Cześć, z tej strony Świat Matiego. Się wam przedstawiam moca pierwszego na tym kanale, walka wiedźmina Ezekiela na bagnach. Zapraszam na film, a teraz intro. No, jak widzicie, moc nie jest za wielkich gabarytów. Nie sprawdzałem sobie nawet, ile jego płytka ma, ale no, nie jest duży. Przedstawia walkę wiedźmina Ezekiela na bagnach, a walkę toczy dlatego, że drwal, który niestety umarł już na tej makiecie, widzicie, się wykrwawia, tu ma swoje nogi, leci krew, leci krew, krew. No niestety, dlatego, że bagienny król przykrzał się i niestety drwalowi nie umożliwiało pracę. Więc nas wiedźmin się podjął, no i zaczął walkę. Jak widzicie, tutaj już jednego stwora pociął, pocharaptał, tutaj jego głowa leży, cała w krwi, cała w krwi. Tutaj widzicie taki strumyczek, oto z skałką, dwa drzewka, sporo roślinności, taka jedna większa skałka, na której oto nasz bagienny czarownik, jak sami widzicie, atakuje, lecz nasz wiedźmin, używając znaku, zaraz wam powiem jakiego zaraz wam powiem znaku używa, zaraz wam powiem, jakiego znaku używa, czekajcie chwilę, już wam mówię. Używa znak Queen, dzięki temu wytwarza magiczną barierę, która chroni właśnie naszego wiedźmina. Jednocześnie używa swojego srebrnego, bo oczywiście na potwory ma srebrnego, używa srebrnego miecza, żeby odciąć już głowę utopcowi. Ma również z tyłu żelazny na ludzi, czyli tutaj się przyda. Makietka jest dosyć otoczona roślinnością. Co mogę jeszcze powiedzieć? No, widzicie, że do drwala zwłok, tak naprawdę już drwala podchodzą pajączki. Tutaj tego nasz bagienny mag ma tutaj skrzynkę z jakimiś wytworami magicznej broni, z jakiejś energii stworzone. Tu ma chyba coś na kształt kotła, w którym to tworzy. Tak to właśnie wygląda.
No nie no, obróćmy jeszcze makietkę ze wszystkich stron. <gasps> Co tu się dzieje? Patrzcie. Czyżby kolejny Jedi został ukatrupiony przez klony dzięki rozkazowi 66? Ajajaj, ależ to smutne. Widzicie, tutaj klon celuje prosto w głowę naszemu Jedi. Tu leży jego miecz. Ajajaj. Kolejny Jedi umiera. Bardzo szkoda, bardzo szkoda. O, powiedziałbym, makietka dosyć fajna, szybka, niezbyt jakaś skomplikowana. Wiadomo, no, mówiłem wam, jak to będzie mniej więcej wyglądało, czyli wiadomo, drzewka, mówiłem rzeczka, mówiłem jakieś skałki, jakieś zwierzątka, dużo roślinności, tak mówiłem, że to będzie wyglądać, tak to będzie wyglądać i tak to wygląda. I pamiętajcie, jak wbijecie 50 subskrypcji, to nagram kolejny moc z Wiedźminem Ezekielem, tym razem w tematyce lodowej. Tylko musicie wbić 50 łapek pod tym filmem i pod filmem poprzednim. Nie powinno być to raczej większy trud na znalezienie tych filmów, bo są obok siebie. W tym czasie ja już z wami będę kończył. Trzymajcie się mocno. Bye!